Ze sprzątania robię na szybkiego, bo nie mam ogólnie co wstawiać na YouTube. Więc dlatego tylko live'a robię. Muszę wszystko stać. W ogóle mi się tu kosmetyki walają. Totalnie wszystko. Muszę wszystko. A patrzcie, jakie dwie ładne naszywki kupiłam. Muszę sobie na jakąś koszulkę naszyć. Mam pełno bransoletek. Co ja mam z nimi zrobić w ogóle? Tam stawiamy to. Mgiełki czy jakieś takie. Tam stawiamy. Tu. No, witam jedną osobę. Można ogólnie pisać na czacie, jak ktoś chce. Tu nie. Patrzcie, jaki kamyczek. Witam dwie osoby. Hej, heja. Taki jeszcze kamyczek. Mam dwa. W ogóle jakieś takie rzeczy robiłam dziwne. I w ogóle wam pokazuję, jakie mam kosmetyczki. Takie do brwi. Taki perfum malinowy. Tu postawię. Jakiegoś takiego cukierka. Tu mam ogólnie, nie wiem, coś do rzęs. Nie moje ogólnie. Mama mi da. Kolejny perfum Ariana Grande. Takie chusteczki. Widzicie, ile ja mam pomadek. Muszę porobić porządek w kosmetyczkach. No tutaj muszę zrobić w tej dużej.
To w ogóle wszystko muszę, jakby to też muszę, wszystko tak. Wszystkie pomadki, wszystko, wszystko. Muszę przewrócić, muszę... Ej, słychać mnie, bo nie, bo mi tata kosi u mnie trawę. Więc nie wiem, czy mnie będzie słychać. Napiszcie, czy mnie słychać. Ja w sumie nie wiem, czy mnie słychać. Dobra. Jakie takie pomadki? A czekajcie, idę zamknąć okno, bo nie wiem, czy mnie słychać. Bo od razu lepiej. No i tyle bardziej słychać. Dobra, takie z łapkami. Wsadzamy teraz. Miałam ich 4 z takimi łapkami. Witam 6 osóbek. Teraz wsadzam taką. I teraz wsadzam w jakiś taki, no właśnie taki. Teraz taką. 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 Tu jeszcze jakieś takie. Mam taką. Taką. I tak na razie się to prezentuje. Dobra. Teraz są jakieś takie w tubkach. Do jakichś takich mniejszych przegródek. Tutaj sobie z chupa chupsa włożę. Połowę ich nie mam, bo nie wiem, gdzie połowę mam. Więc no. To jest Ewelina do kreskowania. No, kolejna do kresek. To samo. Dobry, dzień dobry. Taką niebieską pomadeczkę.
Nie wiem, gdzie jest połowa Chupa Chupsa. Takie pomadki różne. Najpierw te. Taka. Muszę iść, bo jeszcze mam tam taka. Taka jakby kawka. Jeszcze mam taką, została mi jakaś taka w ogóle stara. Idę po więcej. Dobra, nie znalazłam. Więc no. Aha, wiem, gdzie mam resztę. Poczekajcie. Tylko tą torebkę znajdę.